Maz Ilony Felicjanskiej o swojej relacji z Joanna Dyrkacz z Sanatorium Milosci. Tylko nam Paul mówi, co ich naprawdę laczy i jak zareagowali, gdy pisano o ich romansie. Joanna Dyrkacz z nowej edycji Sanatorium Milosci rozpala widzów swoim seksapilem i osobowościa. Swego czasu seniorka byla podejrzewana o romans z mezem Ilony Felicjanskiej. Co tak naprawdę ich laczy? O tym opowiedział nam sam zainteresowany, Paul Montana. Odważne sceny w Sanatorium Milosci. Seniorka Bozena wystapila w samej bieliznie. Ale cialo. Anita z Sanatorium Milosci jest oskarżana o wbicie noża w plecy koleżance z turnusu. Seniorka zabrała głos, dochodzi do przeróżnych manipulacji. Powodem plotek o mezu Ilony Felicjanskiej i Joanny Dyrkacz z Sanatorium Milosci były zdjęcia. Czy Paul Montana miał romans? Słowa uczestniczki show TVP1 wiele tłumacza. Było mi przykro, bo ja kocham. Cudzysłów.